Moi drodzy, witam się z Wami z pierwszego vloga po dłuższej przerwie. Jest mi naprawdę bardzo miło, że tutaj jesteście. Wczoraj cały dzień razem z Maćkiem sprzątaliśmy mieszkanie i tutaj możecie zobaczyć za mną nowa ściana. Tak naprawdę ściana stara, ale wszystkie obrazy nowe, troszeczkę odświeżone, ale wiele rzeczy tutaj brakuje, bo chciałam właśnie nagrać, gdy dodaję tutaj świąteczne dodatki. I dla mnie to już jest ten moment, moi drodzy, żeby dodać świąteczne dodatki. Takich rzeczy, które gdzieś tam kupiłam, to właśnie mamy taki domek. Ja go z tego co pamiętam kupiłam w TK Maxie. Jest przepiękny, do tego są takie małe domki, świeczniki. Tutaj zaraz będziemy otwierać taki srebrny świecznik. Jeszcze więcej świeczników. Dla Rubiśki też jest przewidziana zabaweczka. Jakbyś nie chciała pierniczka, to masz tutaj jeszcze jamniczka. O, chyba jamnik jest cool bardziej. No już jesteśmy gotowi do drogi. Na zajęcia dojeżdżamy kawałeczek, bo aż za Kraków, ale uwielbiamy te zajęcia i one serio nam tak dużo dały i dają. Ruby w grudniu będzie miała rok, jest mega grzecznym, pojętnym psem. Na początku miała te swoje takie różne rzeczy <laughs> związane z tym, że jest się szczeniaczkiem, no i się dorasta. Dała nam trochę popalić, ale naprawdę gdyby nie te zajęcia z Kingą, to my byśmy sobie z nią nie dali rady. Seter, jak widzicie Ruby na TikTokach czy na filmach, to zawsze piszecie: chciałbym takiego pieska, chciałabym takiego pieska, jest taki śliczny. I ludzie faktycznie myśleli, że nie wiem, my braliśmy tego psa z uwagi na to, jakie ma umaszczenie. O, proszę. Maciej. Halo? Skończyłam? Tak, że braliśmy pieska z uwagi na umaszczenie, a to nie jest prawda. Naprawdę, jeśli bierzecie setera angielskiego, musicie być w pełni świadomi tego, jaka to jest rasa, że jest to rasa myśliwska, która potrzebuje dużo czasu, pracy i jeszcze raz dużo czasu <laughs> i cierpliwości. Następnym razem opowiem Wam więcej, bo Maciek już wsiadł do samochodu, ja jadę, a ty kończysz pracę jeszcze, no nie?
Tak.
Więc uciekamy. Rubiśkę chciałam. No dzień dobry, dzień dobry.
Brawo.
I okej. Super pies.
Super, tak, nagródka.
Bardzo ładnie. No, idź, idź, idź. I już płynnie. Cofaj, cofaj, brawo! Witam się dzisiaj z Wami z Warszawy. Wpadłam tutaj na chwilę, aby spotkać się z moją Werką menadżerką i omówić nowe kroki na przyszły rok. Idziemy teraz na szybkie śniadanie i kawkę, a po śniadaniu na event TK Maxx. I wybieram się na ten event nie bez powodu, bo nie wiem, czy ostatnio widzieliście, ale tutaj Wam wstawię. Pojawiłam się właśnie w kolaboracji z TK Maxx. Miałam okazję stworzyć dla nich mały spot. Fajnie współpracować z markami, które na co dzień się uwielbia i z których się na co dzień korzysta. A TK Maxx ma serio masę świetnych rzeczy, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał sam event. Ale jestem tak głodna, że o niczym innym teraz nie myślę, jak o tym, aby pójść właśnie coś zjeść. Więc kupujemy bilet, bo nie chcemy mandatu i uciekam coś zjeść. I am done. Patrzcie, co dostałam od Werki. Girl, you are crazy. Tak, moi drodzy, wygląda prawdziwe życie, czyli jedzenie fancy makaronu w samochodzie na kolanach. Smacznego. On wygląda tak pysznie. Ale ciepły. Właśnie wróciłam do domu po całej trasie i wracałam mega długo, bo aż 4 godziny. Jeszcze musiałam wstąpić do Rossmanna po parę produktów do jutrzejszych nagrywek. I jedyne, o czym marzę, to jest zrobić sobie mini spa, umyć głowę, zrobić sobie peeling, maseczkę i położyć się w łóżku. To jest jedyna rzecz, o czym marzę. Już nie muszę zmywać makijażu. Zmyła mi go Ruby. Właśnie zbieramy się do parku, zabieramy Ruby na papuccino. Dzisiaj pogoda jest naprawdę piękna, więc trzeba korzystać. Rzadko wychodzimy z Ruby na takie spacery na smyczy. Ona super chodzi na smyczy, ale przez to, że mieszkamy na wsi, niedaleko mamy pola i las, to przeważnie wypuszczamy ją. Też wiele pracy włożyliśmy w to, żeby była odwoływalna, reagowała na gwizdek.
Ale w takich momentach, gdy jesteśmy w mieście i w parku i ona powinna iść tak, wiecie, grzecznie i tak dalej, to dzisiaj ma tyle energii, że chce nam rękę urwać. Dosłownie.
Czuję bardzo wymięty.
Czemu się czujesz wymięty?
Nie wiem. Bo zarwałem nockę.
Maciek był wczoraj na imprezie firmowej.
Andrzejkowej.
Andrzejkowej. I pomimo tego, że <laughs> nie pijemy alkoholu, to jednak czuć to 30 lat, tak?
A. No już nie, jakie 30? Kto ma 30?
No ty nie masz 30.
Chyba my razem. <laughs>
Ale wymięty jesteś dzisiaj, no nie?
No.
Jak wstałeś?
Nie no, w takim wieku zarywać nockę to już jest tragedia. Człowiek musi odespać potem cały dzień.
Tak. Ale wytańczyłeś się. Chociaż tyle. Z samego rana wpadłam do Katowic, aby zabrać Was na świąteczne zakupy, bo jutro jedziemy już po choinkę i nie mogę się doczekać, aż ta choinka będzie w domu, bo będzie już totalnie świąteczny vibe i klimat. A teraz mam ochotę na kawę i sprawdźmy, co fajnego jest właśnie w Zarze Home, w Kosie. Idziemy. Wróciłam z zakupów i pokażę Wam, co udało mi się kupić, <laughs> o ile mi Ruby na to pozwoli. W Zarze Home kupiłam tak naprawdę kilka rzeczy. W oko wpadły mi właśnie te przepiękne serwetki. Widziałam je u kilku osób i bardzo mi się spodobały. Co roku kupuję tam również zawieszki oraz kartki świąteczne, które wkładam do prezentów bliskich. Zobaczcie tylko, jak one wyglądają pięknie. W Zarze kupiłam również takie zapałki, które można od spodu odpalać. Dodatkowo mają taki wymienny odpalacz. <laughs> Nie no, serio. Znam nazewnictwo wielu rzeczy, ale nie mam pojęcia, co to jest. To nie jest krzesiwo. Co to jest tutaj od spodu?
Siarka.
Siarka? Ale jak to się nazywa ogólnie?
No siarka.
No nie, no to musi mieć jakąś nazwę. Dobra, znajdę nazwę tego czegoś i tutaj ją napiszę, bo mnie aż to ciekawi. Tak.
To są te za 5 dych? Czy tańsze?
Nie.
Tańsze?
9 euro. Ile kosztowały? No tak, to są te za 5 dych. Moi drodzy, 50 zł za zapałki.
Masakra. Masakra robi.
Ruby nie będzie dzisiaj jedzenia. Matka kupiła zapałki za 50 zł. <laughs> Proszę, kapcie.
Kapcie, ale zarąbiste. Bardzo ładne, dziękuję.
Najlepsze jest to, że popatrz na te i te kapcie kosztowały 50 zł, a właśnie w Zarze Home były takie za 150, dosłownie takie same. Więc warto szukać. Nie, jeszcze no bo już na promocji, widzicie, 34 zł, czyli odpracowałam tam te zapałki.
Robi sikło.
Jedną z takich nudniejszych rzeczy, które kupiłam, są to właśnie te haczyki Combat. Combat. I ja je wzięłam z myślą o powieszeniu kilku gwiazd jeszcze w pokoju. Myślę, że tego sprawdzą się naprawdę fajnie. To by było tyle, jeśli chodzi o zakupy. Nie ma tego dużo, ale to dlatego, że mamy najbardziej overpriced miesiąc, gdzie trzeba jeszcze zakupić prezenty, choinkę i tak dalej, i tak dalej. Więc nie będę szaleć teraz na zakupach, kiedy czekają mnie jeszcze inne wydatki. Tym bardziej, że boję się, naprawdę boję się, ile <laughs> będzie wynosić moja choinka jutro, bo w zeszłym roku kupiliśmy choinkę, która kosztowała nas 350 zł. Uważam, że jest to naprawdę duża cena jak za choinkę, ale takie były ceny 200, 400, 350, więc jestem ciekawa, ile w tym roku będzie kosztować żywa choinka. Bardzo szybko zrobiło się mega ciemno, teraz po prostu z tym światłem to jest jakaś masakra. Dosłownie dzień się kończy i dzień się zaczyna tak. Więc nie nagrywałam tego, gdy wieszałam te gwiazdy, ale pokażę Wam efekt końcowy, bo wyszło naprawdę super. Kupiłam takie bezprzewodowe lampeczki, które są na pilota. To jest właśnie ten pilocik i mogę sobie nim włączać i wyłączać, włączać i wyłączać, włączać i wyłączać właśnie gwiazdki. Zobaczcie, jak sypialnia się zmieniła przez nie. Wzięłam sobie szybki prysznic i chciałam sobie zrobić taki wieczór spa. Nałożyłam sobie maseczkę, też włosy umyłam i tak całość się prezentuje. Ja uwielbiam takie wieczory. Ruby mi towarzyszy, bo dzisiaj mamy taki dziewczyński wieczór. Czekamy, aż przyjedzie Maciek i wróci z pracy, bo dzwonił do mnie, że ma dla nas jakąś małą niespodziankę i ja jestem mega ciekawa, co to jest, więc dopijamy herbatę I zaraz uciekamy do niego, no nie? To tak wygląda zawsze, to nie tylko na nagraniach, serio. A my uciekamy, bo ktoś już dzwoni dzwonkiem. I tak jak myślałam, jest niespodzianka, czyli Maciek przywiózł nam jedzonko z Charlotte. Mamy tutaj herbatkę imbirową, do tego krem z białej fasoli i tapenadę z oliwkami. Dziękuję.
Proszę.
Choinka jest już u nas, jak możecie zobaczyć, zajmuje nam cały samochód, a ten samochód naprawdę nie jest mały. Mega się jaram. Mam nadzieję, że nam wejdzie do salonu. Co prawda my mamy dość wysoki sufit, bo ten sufit u nas ma tak 3,5 metra, ale no jestem ciekawa, jak coś trzeba będzie troszeczkę uciąć czubek, ale jest przepiękna i serio tak pachnie. Jak już ją wstawimy do salonu, to to już będzie taki totalny świąteczny vibe. Dodatkowo będę robić dzisiaj też ozdobę na choinkę, czyli tą dużą kokardę, taką pinterestową. Sama jestem ciekawa, jak będzie wyglądać całość i właśnie jak będzie się prezentować ta choinka z tą kokardą. No i choinka jest już u mnie, jak możecie zobaczyć, naprawdę zajmuje całkiem dużo miejsca. Tutaj już ułamałam jej czubek, bo nie zmieściłaby nam się do pokoju w stojaku. Rozpakujmy ją sobie. Mamy za mało miejsca, musimy przesunąć resztę rzeczy. No i tak właśnie wygląda nasza choinka. Dodatkowo do niej mam tutaj w środku lampeczki i te lampki są bardzo fajne, bo każda z tych lampeczek jest po prostu na pilota. Jedynym ich minus jest taki, że trzeba po prostu do nich bardzo dużo baterii i jest to średnio ekologiczne, ale efekt daje naprawdę przepiękny i te baterie wystarczają tak naprawdę na cały grudzień. W zeszłym roku to testowaliśmy, one też są bardzo fajne, bo mają tutaj takie łapki, a dodatkowo jeszcze możemy regulować sobie, w którą stronę chcemy przesunąć te piękne światełka. Właśnie jedziemy na event Moliera 2 do Katowic, do galerii Ship Wilson. Będzie tam dużo perełek, może na coś się skuszę, bo jest teraz taki okres świąteczny, więc idealnie, aby znaleźć prezent dla bliskiej osoby. Wyjechaliśmy o wiele wcześniej, ale ta pogoda teraz totalnie nas zaskoczyła, bo mamy śnieg. Zobaczcie tylko, jak to wygląda. Widzicie, naprawdę spadło całkiem dużo śniegu. Myślę, że jutro spadnie o wiele więcej. Ruby została sama w domu.
Mamy tutaj podgląd na kamerze, co właśnie dziewczyna robi. Myślę, że za około 2 godziny wrócimy już do domu, a tymczasem ona będzie sobie szaleć bez rodziców. Mamy szaro, buro i ponuro, dlatego pomyślałam, że dzisiaj siądę sobie do montażu, siądę sobie do zaległych maili i <laughs> na wszystko podpisuję i zmontuję właśnie dla Was ten film. I takim oto sposobem myślę, że zakończymy sobie tego vloga i od jutra zaczynamy kręcić kolejnego. Mam nadzieję, że ten Wam się spodoba i że zostaniecie tutaj ze mną na dłużej. Widzimy się w kolejnym vlogu.